Cześć, witajcie na kanale M and R Travel Story. Dziś zabierzemy Was w podróż od miejscowości Castelsardo poprzez czerwoną plażę Isola Rossa, piękną miejscowość Costa Paradiso, aż po półwysep Capo Testa. A czy wiedzieliście, że na Sardynii żyje dość duża populacja dzików? Te zwierzęta potrafią być bardzo ciekawskie. Zobaczcie sami. Jeżeli tak jak my kochacie podróże, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić dalszych inspiracji podróżniczych. Gotowi? Zaczynamy! Castelsardo, w którym rozpoczynamy dzień, to według nas jedno z najbardziej urokliwych miast na Sardynii, które szczególnie zachwyca o wschodzie słońca. Kręte uliczki prowadzą tu przez historyczną zabudowę aż na szczyt wzgórza, gdzie stoi zamek z widokiem na morze. Nasze ujęcia z drona pokazują, jak pierwsze promienie słońca ożywiają miasto i jego otoczenie. Mało kto wie, że Castelsardo słynie także z ręcznie wyplatanych koszy, a tradycje te są przekazywane z pokolenia na pokolenie.
Hej, witajcie w kolejnym vlogu.
Jesteśmy na placu centralnym w Castelsardo pod zamkiem i właśnie zaliczyliśmy wschód słońca, co mieliście okazję zobaczyć. Wyślemy za chwilę kartki do Polski, wrócimy do mieszkania na śniadanie i będziemy ruszać w kierunku Costa Paradiso. Będziemy dzisiaj podróżować około osiemdziesiąt kilometrów na wschód Sardynii.
A, i wiatr przestał wiać w ogóle, tak, to jest na plus. Znaczy trochę wieje, ale, ale trochę mniej wieje niż wczoraj, tak o połowę.
Nie przestał.
Piękno tego miasta sprawia, że trudno umieścić tylko kilka jego ujęć. Jako dodatkową ciekawostkę możemy dodać, że port w Castelsardo jest znany z połowu homarów, które uchodzą za jedne z najlepszych na całej Sardynii. W pobliżu miasta znajduje się też słynny Elefantino, czyli naturalna skała w kształcie słonia, która przez wieki była miejscem kultu. To nie tylko historia, ale i esencja sardyńskiego piękna.
To jest słoń. Przy tym słoniu jest sobota dzisiaj i chodzi mi o to, że dzisiaj w sobotę po prostu widać już panów, którzy sprzedają różne dziwne rzeczy. No tak...
Z tamtej strony
Z tamtej strony chyba przypomina słonia jednak. Jednak musimy zrobić z tamtej strony. To tak przy okazji przejazdem. Oczywiście tutaj nie ma żadnego, żadnej infrastruktury.
Ogólnie to ta skała to mi się wydaje spoko, ale nie specjalnie, żeby do niej jechać, ale przy okazji jak się jest, to warto po prostu zajrzeć. Zajechaliśmy na plażę San Pietro w miejscowości Valledoria. Parking euro pięćdziesiąt za godzinkę we wszystkich, na wszystkich parkingach Valledorii. Tutaj jest kilka plaż, myślimy, że kilka zwiedzimy i zobaczymy. Yy, tutaj też blisko jest jakieś lotnisko dla, nie wiem, czy helikopterów, czy czego, ale wiem, że łapie limit czterdzieści pięć metrów w razie czego, więc tutaj trzeba troszeczkę dalej odejść, żeby sobie polatać tak normalnie po ludzku. Wszyscy mi mówili, że jest siedemdziesiąt pięć metrów we Włoszech w większości przypadków, a okazuje się, że w większości przypadków tam, gdzie latam aplikacja mówi mi, że spokojnie sto dwadzieścia metrów można. Ciekawe, nie?
Jak pan ocenia warunki do dronowania?
Całkiem spoko, całkiem fajnie. Przyjaźnie, mile. Jestem zadowolony z tego miejsca.
Plaża San Pietro A Mare w Valledorii to długa, szeroka plaża pokryta miękkim złotym piaskiem. Jest otoczona wydmami porośniętymi śródziemnomorską roślinnością, co nadaje jej dzikiego charakteru. Dzięki krystalicznie czystej wodzie o odcieniach szmaragdu i błękitu jest popularnym miejscem do snorklingu i nurkowania. Jest to także świetne miejsce na spokojne spacery i podziwianie zachodów słońca nad zatoką Asinara.
Idziemy teraz szlakiem na Isola Rossa, czyli na czarną plażę z czerwonymi kamieniami. No, my, nam się udało wjechać pod samo wejście, ciężko
Zgodnie z informacjami z neta jesteśmy wyposażeni w buty do chodzenia po skałach.
do chodzenia po kamieniach. Tak, po, po skałach. Może nagram te buty nasze. O. Tu są buty Moniki, tu są buty moje. Eee, dokładnie.
Zobaczymy, czy się przydadzą w ogóle.
Mogliśmy równie dobrze wziąć trekkingowe buty, ale te przynajmniej nie te możemy zalać, wejść do wody.
Te możemy zalać, wejść do wody. Jest tu bardzo dużo ścieżek i miejsca do chodzenia, także absolutnie cieszymy się, że akurat to miejsce wybraliśmy. Rzeczywiście jest tutaj sporo chodzenia po kamieniach. Plaża kamienista. Część osób plażuje. Kamienie są czerwone, brązowe, ale miejsce ładne.
Plaża jest bardzo fajna, mi się ona podoba, chociaż nie jest czerwona.
Ale jest w naszych klimatach, bo jest gdzie usiąść, jest gdzie pochodzić. Tu jest dużo ścieżek na tym półwyspie. Idziemy na drugą stronę szukać basenów skalnych.
Dobra, let's go.
Plaża Cala Cannedi, znana również jako Cala Rossa, to ukryty skarb na wybrzeżu Costa Rossa w północnej Sardynii. Charakterystyczne różowe skały i piasek z drobnymi kamykami tworzą malowniczy krajobraz, który zachwyca zarówno plażowiczów, jak i entuzjastów fotografii. Woda jest krystalicznie czysta, a wśród skał znajdują się naturalne baseny idealne do relaksu. Na miejscu można także podziwiać kwarcowe kryształy wkomponowane w skały, które nadają plaży unikatowego uroku. Dzięki swojej naturalnej urodzie i spokojnej atmosferze Cala Rossa jest świetnym miejscem na odpoczynek z dala od tłumu.
Dzisiaj testujemy focaccię z piekarni, którą rano Monika odwiedziła.
Tak, Castelsardo.
Wygląda ładnie. Naprawdę pyszna, jestem w szoku. Nie dość, że wygląda ładnie, to jeszcze smakuje bardzo dobrze. Także polecamy, nie?
Mm, mhm. To miejsce to Panificio Pasticceria Elisabetta Milia. I mam nawet zdjęcie, to może gdzieś wrzucimy. Rano była cała lada różnych słodkości i słonych przekąsek. Naprawdę musiałam się hamować, żeby tego nie pokupić, bo jutro już wyjeżdżamy i byśmy nie zdążyli zjeść.
Zbieramy się z jedzenia i idziemy dalej. Także jakbyście tutaj byli i lubicie takie bardziej skaliste, nazwijmy to, tereny, to troszkę dalej trzeba sobie odejść od tej płatnej plaży yy, i wtedy możecie sobie posiedzieć tak jak i my na skałkach.
Na skałkach.
Kolejny przystanek na trasie to Costa Paradiso, która jest znana ze swojej wyjątkowej lokalizacji wśród skalistych zatoczek i różowo-granitowych formacji. Głównym celem w tej miejscowości jest dla nas plaża Licosi, która dostępna jest jedynie pieszo poprzez malowniczą ścieżkę prowadzącą po stromym zboczu wybrzeża, co czyni już samą drogę na plażę wyjątkowym doświadczeniem.
A jakby się ktoś zastanawiał, to cała strefa, w którą teraz idziemy, ma e, akurat dopuszczalną wysokość latania dronem dwadzieścia pięć metrów od poziomu. Więc teoretycznie można latać, ale tak tylko nisko.
Tam jest ta plaża, na której byliśmy wcześniej, z tamtej strony, tam gdzieś na końcu. I stamtąd da się przejść, bo tam było, tak, tam była ścieżka i tamtędy da się przejść tutaj, tak.
Ja myślę, że tam się da przejść, jest ścieżka. Zarąbisty trekking. Zarąbisty trekking.
Jakbyśmy mieli więcej czasu, myślę, żebyśmy się na pewno przechodzili tak pomiędzy plażami, bo z tej plaży znowu można byłoby iść na następną.
Tak, zarąbiście.
I po prostu przyjeżdżasz, śpisz w jednym miejscu, tylko że potem jak się dostać z powrotem, nie?
Można kogoś wziąć tutaj na wycieczkę.
Tak, kogoś... Albo pojechać na dwa samochody i jeden zostawić na jednym parkingu, na końcu samym i przez cały dzień się tylko tak przemieszczać po kolei i tyle. Super sprawa, super, naprawdę fajny pomysł. Tutaj akurat ta plaża y, stosunkowo mała, dość dużo ludzi, dosyć ciasno, jest piaszczysta, mm, ale jest chyba głęboko.
Paradiso to naprawdę fajne, ładne, bardzo ładne to wybrzeże. Chyba dobrze, że zostawiliśmy sobie to na koniec. Buty górskie, cały plecak kanapek i ja bym tu mogła siedzieć cały dzień.
W razie czego to oczywiście my już wracamy do samochodu i tak nam zeszło dłużej niż przypuszczaliśmy, po prostu jest tutaj bardzo fajnie. Tak jak Monika wspominała wcześniej, na pewno można tutaj spędzić spokojnie z pół dnia. Z tym, że my oczywiście jutro wyjeżdżamy i chcemy jak najwięcej jeszcze zobaczyć, więc lecimy dalej. Okej, przed nami kolejna mała plaża La Sorgente, albo jakoś tak się to mniej więcej wymawia. Na sto procent jest bliższa, na sto procent ma dużo mniejsze parkingi jeszcze, ale też ciekawe miejsce. Zobaczymy, czy zabawimy tu dłużej, czy tylko chwileczkę. Zbyt dużo miejsca nie ma, ale i tak jest bardzo fajnie.
Fajny oddech od tamtej. Na pewno też w sezonie tam jest dużo więcej ludzi, tu pewnie mniej. Blisko można podjechać autem. Jest dzisiaj sobota, także jest weekend. Jest połowa września około. I nie ma dużo ludzi w sumie. Ale to jest plaża dla umiejących pływać.
Zajechaliśmy pod parking, bo chcieliśmy zobaczyć Torre di Vignola, czyli taki, taką wieżę, bo Monika stwierdziła, że to jest dobre miejsce, żeby sobie po, podronować.
Podronować?
Parking tutaj kosztuje jeden euro za godzinę, w razie czego, więc jest całkiem tani.
Pusta.
Plaża pusta, można by się było kąpać, jakby ktoś chciał, a my się też, no to my też się nie będziemy kąpać, my się wybieramy tam.
W sumie spotkałam się z takim wyrażeniem, że na Sardynii szkoda czasu na, pla- na plażowanie na plażach, które są w porządku. I tutaj się przekonaliśmy o tym, że po prostu ta plaża jest tak zabrudzona, a i tak siedzą tutaj ludzie i chillują, a tak naprawdę dwadzieścia minut temu, czy trzydzieści, byliśmy na tym Costa Paradiso. No i tam to był szał nad szały w porównaniu do tego, co jest tutaj.
Tak. Ja wiem, że można chcieć mniejszej ilości ludzi,
Ale tam dało się znaleźć też miejsce z małą ilością ludzi.
no ale z drugiej strony może tutaj na przykład jest płycej, no różne są podejścia, no to weźmy to też pod uwagę, no ale ja sam też na tej plaży bym nie chciał siedzieć, co przed chwilą szliśmy.
Także tutaj to tak naprawdę ta wieża może uratować sytuację, bo ta plaża to kicha.
Torre di Vignola to wzniesiona przez Aragończyków w tysiąc sześćset szóstym roku wieża obronna. Jej głównym zadaniem było chronienie wybrzeża przed atakami. Jest to jedna z wielu wież wzdłuż sardyńskiego wybrzeża, mająca pełnić funkcję obserwacyjną i obronną. Zbudowana na wysokości dwudziestu pięciu metrów nad poziomem morza, ma dwanaście metrów wysokości, a jej lokalizacja na wzniesieniu zapewnia wspaniałe widoki na okoliczne wybrzeże i morze.
Efekt jest, jaki widzicie, szału nie ma, jeżeli chodzi...
Jeżeli się ma mało czasu, tak jak my, to niekoniecznie trzeba tu jechać.
Tak.
Jeżeli się ma dużo czasu, to ciekawe, ciekawe miejsce, fajne widoki, za darmo można wejść, atrakcja też dla dzieci.
Tak. No, spoko, ale tak nie jest to top of the top.
Nie. Mieliśmy bardzo duże szczęście, że udało nam się tutaj akurat zaparkować, bo tutaj czasami bardzo ciężko jest z tymi, yy, z tymi parkowaniami. A tutaj akurat jest dość dużo jeszcze miejsca i udało się. A oprócz tego, że tutaj udało nam się zaparkować, to jeszcze mamy dzika na wyposażeniu. O, tutaj jest. O tam. O Jezus Maria, duży dzik idzie. To nie. Idziemy.
Ja plecak muszę wziąć z auta.
Trzeba uważać na dziki. Dobra, wziąć ci plecak?
No, z siedzenia.
No to wezmę. Tutaj jest dużo ludzi ewidentnie, ale prawdopodobnie to się jakoś rozłoży. Mimo wszystko warto pojechać do samego końca, może akurat gdzieś się miejsce jakieś zwolni, a jeżeli nie, to dopiero potem szukać innego miejsca, no bo tutaj akurat nie ma tego problemu. Mi się podoba to już ten mały, lekki trekking. Jesteśmy prawdopodobnie tutaj. Najpierw pójdziemy na Cala Spinoza, potem pójdziemy na Cala Dia, a potem Cala Francesa. Tam jest podobno najfajniejszy zachód. Ogólnie my lubimy, jak nie ma dużo ludzi i to mi się już podoba też.
No.
Fajnie się po prostu idzie tędy. To jest dużo lepsze niż te wszystkie inne plaże.
Te wszystkie ścieżki i plaże to dałoby się cały dzień tu robić.
Ta.
Capo Testa to malowniczy półwysep na północy Sardynii, który zachwyca nie tylko spektakularnymi formacjami granitowymi, ale także, jak widać, dziką przyrodą, w tym populacją dzików. Te dzikie zwierzęta, które można spotkać w bardziej odizolowanych częściach półwyspu, doskonale przystosowują się do surowych warunków tego regionu. Są widywane w pobliżu szlaków turystycznych, a także w rejonach mniej uczęszczanych przez turystów, gdzie mają spokój i przestrzeń. Dzikie świnie stanowią ciekawy element fauny tego miejsca, przyciągając miłośników natury, którzy szukają kontaktu z dziką Sardynią.
Croissanty pistacjowe. Wow, ale wielkie. Dobra. Z tej samej piekarni co rano.
W takich okolicznościach przyrody to wszystko smakuje.
I w sumie to chyba tyle na dzisiaj.
Tak, i to jest, to jest zachód słońca na półwyspie Capo Testa, na plaży, do której jest najdłuższa ścieżka, czyli piętnaście minut się idzie. Niestety zejście było dosyć strome i stwierdziliśmy, że nie będziemy na szybko wychodzić z powrotem i iść do tej rekomendowanej, w której słońce zachodzi bezpośrednio między dwoma skałami. Ale Monika oczywiście ogarnęła miejscówkę, tylko buty były potrzebne takie.
Tak.
Także e, jutro nasz ostatni dzień. Wybieramy się na rejs na La Maddalena
Czterogodzinny rejs pontonem.
pontonem. No także zobaczymy, jak to będzie. A na razie jemy, odpoczywamy i chillujemy do końca dzisiejszego dnia. Zaraz za chwilę potem jeszcze jedziemy do noclegu. Ale na dzisiaj to już będzie wszystko. Także trzymajcie się i hej!
Ciao!